Powiedz gdzie, powiedz gdzie, powiedz gdzie, powiedz gdzie
Cześć, jesteśmy zespół Blenders.
Generalnie rzecz biorąc, ja mam na imię Mariusz.
Ja jestem Sławek.
Tomek.
Powiedzcie nam może o swojej nowej płycie. Co to w ogóle znaczy Astropunk?
Znaczy Astropunk jest tylko tytułem jednej z piosenek, a tak naprawdę nie mamy jeszcze do końca, znaczy mamy kilka pomysłów na tytuł, więc musimy się jeszcze naradzić wewnętrznie, jaki to będzie tytuł, ale od wczoraj na naszym Facebooku jest bardzo ciekawa akcja. To znaczy wpadliśmy na pomysł wpuszczenia fragmentów całej naszej płyty, wszystkich piosenek i poprosiliśmy ludzi, i prosimy ich nadal cały czas, bo to będzie trwało przez jakiś tydzień na pewno, żeby nam pomogli wybrać singla, który będzie promował całą tą płytę, ponieważ płytę nagraliśmy tak bardzo zróżnicowaną, a wiadomo, matka wszystkie swoje dzieci kocha porówno, czyli nasze piosenki, my tak ten.
Mhm.
Stąd też pomysł, żeby ludzie nam pomogli w podjęciu tej trudnej decyzji jakże.
Stąd apel do ludzi z naszego miasta.
Oczywiście.
Pomóżcie Blendersom. Przyjechali tutaj dla nas. Będą dzisiaj grać za ile?
Za chwilę.
Za chwilę.
Nie wiem, nie znamy kwot.
Nie znamy stawek.
Ja bym się jeszcze chciała was zapytać, bo ciężko zaszufladkować wasz gatunek muzyczny. Powiedzcie mi, jak wy określacie, jak zespół Blenders określa gatunek muzyczny, jaki grają.
No to sama nazwa tutaj dużo zawiera, bo Blenders to jest mieszanie tych gatunków, no i my sami, szczerze mówiąc, nie wiemy do końca, gdzie tam się plasujemy, ale na pewno jest to od takiego fajnego, dobrze pojętego disco do samego szatana.
Ale trochę, no właśnie, trochę się różni muzyka teraz, którą gracie, od tej, którą graliście kiedyś. Skąd ta zmiana?
Znaczy, według nas ona się tam nie różni jakoś specjalnie, bo my zawsze żeśmy tam po tych stylach muzycznych podróżowali dosyć dzielnie i prężnie.
To byłoby
Ale rozumiem, że jesteście, trzymacie się rogów szatana. <laughs>
całe życie od dziecka, ale to byłoby właśnie dziwne, gdyby się muzyka nie zmieniła przez tam ileś lat, bo załóżmy przez 10 lat, gdyby ona się nie zmieniła, to byłby nawet delikatny wstyd.
Właśnie, poza tym kalendarze się zmieniają, to i muzyka się zmienia.
Samochody, linie samochodów się zmieniają, wszystko się
Samochody.
Wszystko się zmienia.
zmienia.
Czyli bardziej można powiedzieć,
Cena paliwa się zmienia, wszystko się zmienia.
Tak, chleba,
bardziej możemy tu mówić o jakiejś
Właśnie.
benzyny,
ewolucji muzycznej, a nie zmianie.
Dokładnie.
ewolucję. Mamy tutaj, słuchajcie, my robimy ewolucję ewolucją, my robimy tutaj rewolucję na przykład w
No.
Tak.
naszym mieście.
Aczkolwiek powiem ci, że obserwuję cię już od parunastu lat i się moim zdaniem nie zmieniło.
I to było piękne, słuchajcie. Ja jeszcze chciałam się was zapytać, no jak oceniacie nasze miasto?
No,
No na pewno jesteście tu pierwszy raz.
Też się zmienia.
Też, no tak.
Nurt rzeki wciąż ten sam.
Widać, że fundusze dobrze wykorzystujecie unijne i tak.
Ale odcień rzeki się zmienia.
Odcień rzeki się zmienia.
Piękna plaża, prawie tak samo duża jak nasza w Sopocie.
Ale jest dużo coli.
No.
Smak coli się zmienia.
Ale w wodzie jest dużo coli, tak?
W wodzie dużo coli.
No, dlatego ma kolor taki sam.
Słuchaj, ale teraz to jest jak najbardziej na topie.
Fajnie.
I nie mówią, że kola przychodzi, słuchajcie, z Hiszpanii, a
Macie rzekę z kolą.
No.
tutaj kola tak naprawdę jest głowna.
Ale słuchajcie, macie fajnie, bo macie rzekę kolą płynącą, wiesz.
No. Tak.
Tak, a tak w ogóle to jest, słuchajcie,
Okej.
Szkoda, ja wolę Pepsi akurat.
bo my w ogóle wymyśliliśmy hasło reklamowe na tą okoliczność, że tutaj do nas przyjechaliście. Jest to punkt G, najczulszy punkt centrum Polski.
<laughs> No ładne, ładne.
A, ale patrz, Głowno na G, punkt G,
Na G,
Tak, tak.
skumałem.
najczulszy.
Tak, tak jest.
Skumałem.
Oczywiście.
<laughs> Nie każdy może
Prawda.
Dobry pomysł.
go znaleźć, ale widzicie, dotarliście, złapaliście ten punkt G, jesteście po prostu.
Nie, nie, nie. Nie, my stanowimy tę znakomitą
Ale
Czujemy się
większość.
i co? I co?
połechtani, że tutaj z nami jesteście.
Fajnie? Ale powiedz tak sama, fajnie?
<laughs> Fajnie. Grr.
Stanowimy znakomitą mniejszość tych, którzy znaleźli.
Tak, to są oni.
Tak.
Czy wy jesteście braćmi? Czy ktoś z wami jest braciakami jesteście? Tak? Bijące podobieństwo.
Posiadam.
Ten młodzieniec
Posiadam.
Ten młodzieniec po mojej lewicy to mój brat. Mój bro. A tak w ogóle co jeszcze powiecie o tym, że nie można spożywać alkoholu na masowych imprezach?
my brother.
Nie można?
Nie można.
Aha.
To nie może, ten nie może.
Tutaj tak się wydarzyło, jest prohibicja. Od dzisiaj, słuchajcie, prohibicja w naszym mieście.
Naprawdę, ale może to jest delikatna przesada, bo w końcu no,
Tak.
To chyba już więcej tu nie przyjedzie.
<laughs>
zrozumiałe jest, że nie powinno się podawać może wódki jakiejś tam, ale browarek tam.
Prawdaż.
Dlaczego?
Jak najbardziej.
Przecież ja nawet...
Tu podobno ale papierosów nie można palić, słuchajcie, bo
Tak?
Właśnie nie, słuchaj, ja
50 zł kary.
Moim zdaniem nie powinno się podawać wódki, ona powinna stać i każdy powinien sobie sam ją.
ci powiem, że kiedyś... Słuchajcie, ale ja na przykład nie miałem, nie było browara przed wyjściem na scenę i po prostu nigdy nie byłem w takiej sytuacji.
Dokładnie. No nie zagrałem, tak?
Nie, po prostu nie wiem, co się mogło wydarzyć później, bo nigdy nie byłem w takiej sytuacji, żebym nie wypił piwa przed koncertem.
Nie zagrałem. A oglądaliście koncert Kult Unplugged?
Nie, ale graliśmy razem z Kultem jakieś 2 tygodnie temu, więc widzieliśmy ich na żywo.
No.
Wow. Jakie wrażenia, panowie?
Całkiem fajnie, to bardzo, bardzo dobry.
No im się, moje wrażenie jest takie, że im się na pewno ten przepis też nie spodoba.
<laughs> No tak, bo to, i tam był taki fajny tekst. Nie jedyny tutaj jest problem w tym, że nie taka nowość, że Kult występuje unplugged, ale nowością jest to, że pierwszy raz śpiewamy na trzeźwo.
Aha. Ale ja chciałem tylko się...
Tak? Tak, też tak powiedzieli? Znaczy, na trzeźwo, no.
Ja się chciałem tylko zapytać w ogóle, czy to chodzi, dotyczy Głowna, czy całej Polski?
To dotyczy całej Polski. Wiecie, to jest wyszła ustawa odnośnie imprez masowych związanych z
Nie.
Tak.
tymi burdami, które były na boiskach.
No wiadomo, że te zespoły naprawdę robią poważne burdy, no.
Ale no właśnie, ale koncert to nie mecz.
Poważne ci muzycy.
Ale będziecie palić gitary, będziecie rzucać perkusją, co się będzie działo na tej
Nie, ale spoko, ale...
Ale jest, wiesz, jest takie
scenie?
Nie wiadomo. Do tej pory nie rzucaliśmy, a teraz może tak.
powiedzenie, że
No.
Jak...
dobry lekarz, jest takie powiedzenie, że dobry lekarz to i nawet zoperuje na trzeźwo, ale po co ryzykować?
Ciśnijcie nam, proszę was, ciśnijcie czymś nas.
Tak.
To tak jak kolega, ginekologiem nie jestem, ale zajrzeć mogę.
I tym pozytywnym, optymistycznym akcentem, znajdując punkt G. Dziękujemy zespołowi Blenders za krótką i jakże to sympatyczną rozmowę i czekamy na ich występ.
I pamiętajcie o tym Facebooku, to jest bardzo ważne dla nas, żebyście nam pomogli w wyborze tego singla.
Ja jeszcze chciałem... Dokładnie.
Apelujemy.
A ja bym chciał tutaj stanąć, bo coś dowiedziałem o tej ustawie i chciałbym zaprotestować przeciwko tej ustawie.
Tak, to protestujemy.
Chciałem takie przesłanie do ludzi.
Ręka do góry, kto protestuje.
Kto się wstrzymał?
Kto się wstrzymał?
Mogę za kolegów jeszcze?
Słowo, geneza słowa hechłacz.
Jak?
Jak?
Geneza słowa hechłacz.
No ale to jest, to
Hechłacz?
Tak.
jakieś bardzo świeże
Ja nie znam takiego słowa prawie.
No mówi się, nie płacz, nie płacz, kukła ci hechłacz.
słowotwórstwo. Tak, ale to od...
A.
Łechtacz.
<laughs> No co to jest? Co to według was jest hechłacz?
Hechłacz.
Hechłacz.
Nie, to jakby to na potrzeby tej reklamy wymyślili.
Herlawy łechtacz.
To nie, to... Tak.
No to jest urządzenie do hechłania, tak? Wszystko może być hechłaczem.
Jakiegoś... Może coś do chochoła podobne.
Co was hechła? Co nas najbardziej hechła?
No, zależy której.
Koncerty was hechłają?
Zależy której w ciągu dnia.
No to teraz panowie. Macie pociąg do Głowna?
Mamy bardzo poważny pociąg do Głowna.
Mamy pociąg do Głowna.
Mamy bardzo silny pociąg do Głowna.